Cześć, witam, z tej strony Jacek Sierżyński, jestem fotografem. Zapraszam dzisiaj na odcinek o migawce elektronicznej, czyli tak zwanej cichej migawce, więc jeśli taki temat Cię interesuje, to zapraszam do oglądania. A więc co to jest ta migawka elektroniczna? Więc może najpierw zademonstruję. Jeśli włączymy migawkę mechaniczną, akurat Canon R6 jest dosyć cichy, jeśli chodzi o migawkę mechaniczną, ale tak to będzie słyszalne. To jest akurat przy serii, ale kiedy przełączymy aparat na migawkę elektroniczną, w tym momencie zrobiłem właśnie 20 zdjęć i nie było tego w ogóle słychać. Więc co nam to daje? No daje to, że jesteśmy dyskretni, więc w miejscach, których nie można fotografować, jesteśmy w stanie robić zdjęcia cicho, dyskretnie i nie wiadomo, kiedy tak naprawdę to zdjęcie jest zrobione. Osoba fotografowana nie jest tego w stanie stwierdzić, jedynie po naciskaniu guzika, co widać, jeśli ktoś oglądał moje wcześniejsze filmiki, to widać, że naciskam spust często, więc tych zdjęć robię dużo i jeśli tak naprawdę robiłbym na migawce mechanicznej, to byłoby to bardzo słyszalne i rozpraszające. Możliwe, że jak ktoś fotografuje sport czy coś, nie ma to znaczenia, ale na przykład przy ślubach w kościele, czy jakichś takich uroczystościach, gdzie wymagana jest cisza, naprawdę jest to dosyć istotne. Dla mnie ma to dodatkowe znaczenie, ze względu na to, że pracuję hybrydowo, czyli łapię i krótkie klipy wideo i robię zdjęcia. Dzięki temu, że aparat jest tak cichy, fotografowane osoby nie wiedzą, kiedy robię klip, a kiedy robię zdjęcie. Jest to dla mnie, dlatego ma takie znaczenie, troszkę ta dyskretność jest większa, ale też wtedy osoba nie skupia się, czy ja akurat robię film, czy zdjęcia, bo nie jest w stanie tego określić. Stąd wydaje mi się, że jest to mega istotny element i przydatny w dzisiejszych czasach bezlusterkowców, dlatego często tego używam. Kiedy najlepiej się sprawdza, jakie są wady? Jeśli chodzi o wady, jeśli oczywiście nie mamy Nikona na przykład Z9, czy Canona R3, czy na przykład Sony A9 pierwsza wersja lub druga wersja, czy na przykład Sony A1, no to wtedy musimy pamiętać o trzech rzeczach. Bandingu, to są linie takie pionowe przy sztucznym świetle. Rolling shutter, to jest bardziej znane filmowcom, bo jeśli na przykład fotografujemy i mamy migawkę elektroniczną, czyli tą cichą, i ruszymy w danym momencie aparatem, to ona się zwichruje. I trzecia rzecz to jest w momencie, kiedy fotografujemy szybko poruszające się elementy. Na stronach producentów aparatów, na przykład jak Sony A9 wychodziło jako pierwszy sensor, który te wady ma zlikwidowane, to pokazywali kij golfowy, gdzie gość robił zamach, uderzenie i ten kij był po prostu wygięty, bo matryca takiego, nazwijmy, aparatu, który nie jest przystosowany do pracy na migawce elektronicznej tylko i wyłącznie, to sczytuje liniami.
Czyli ze względu na to, że ten proces nie trwa tak szybko, widać wtedy przesunięcia obiektu, który szybko się porusza. Piłka będzie, na przykład okrągła piłka, będzie wyglądała jak jajo. Stąd trzeba o tym pamiętać, czy na przykład słup, jeśli będziemy jechać autem czy pociągiem i będziemy fotografować na migawce elektronicznej przy aparacie, który nie ma takich, nie ma matrycy typowo do tego przystosowanej, to wszystko będzie takie mega rozjechane. Więc trzeba o tych aspektach pamiętać. I kiedy używać tej migawki? To jest istotne. Ja zazwyczaj używam jej w plenerze, czyli przy świetle naturalnym. Dzięki temu przy mojej pracy hybrydowej jest to bardzo istotne i też ma wpływ na zużycie aparatu, no bo migawka mechaniczna, powiedzmy tam przez producenta, ma na przykład 150 tysięcy klapnięć. Więc trzeba pamiętać o tym, że no też musimy myśleć o swoim sprzęcie, który się zużywa, a że zdjęć się robi coraz więcej, karty są coraz tańsze i zapełniamy je szybciej. Stąd jest to tak istotny aspekt. Dlatego w tym przypadku używam migawki elektronicznej. Jeśli jest światło naturalne, wiem, że nie będę fotografował sportu czy kogoś biegnącego w moją stronę, to przy typowych ujęciach sprawdza się to świetnie, a dzięki temu jesteśmy niesłyszalni. Może być to minusem na przykład pracując z modelką w plenerze, bo ze światłami studyjnymi przy typowych aparatach nie da się tej migawki elektronicznej użyć, bo się nie sprawdzi. Aparat musi być do tego przystosowany, czyli na przykład właśnie te aparaty jak A1, Nikon Z9 czy Canon R3, one są przygotowane. Pozostałe niestety w tym przypadku nie. Nawet A9 do błyskania potrzebuje migawki mechanicznej. Więc błysk zawsze z migawką mechaniczną, chyba że mamy na tyle nowoczesny aparat, że już spełnia te wymogi i można wtedy używać już nawet z krótkimi czasami przy migawce elektronicznej. I w tym przypadku sprawdza się super. Kiedy tak naprawdę nie powinno się używać, bo to nie znaczy, że nie wolno, bo to jest zabronione, przy sztucznym świetle. Jeśli mamy sztuczne światło wymieszane z naturalnym, a sztuczne dominuje, to potem wywołując zdjęcia na ekranie czasem tego nie widać, na przykład w Sony. Sony ma dosyć kiepskie ekrany, te tylnie, dlatego nie zawsze da się tam tak to zauważyć i często dopiero po zgraniu zdjęć, robieniu selekcji widać ten tak zwany banding, czyli pasy, ponieważ większość obecnie świateł to są LEDy i LEDy migotają. Mimo że nasze oko tego nie widzi, ale LEDy migotają i aparat jest to w stanie zarejestrować, ponieważ rejestruje właśnie liniami i dlatego to jest widoczne na zdjęciach, więc żeby tego uniknąć, są dwie możliwości. Albo wróci na migawkę mechaniczną, Ewentualnie użyć czasu 1/100, bo wtedy przy 1/100 diody się tak synchronizują, że jesteśmy w stanie to uwiecznić. Więc przy 1/100 wtedy obraz rejestrowany jest idealnie. No minusem tego jest to, że jeśli nasz obiekt się, czy osoba fotografowana rusza, no to wtedy niestety będzie poruszenie na zdjęciu, czyli będzie zdjęcie rozmyte i w tym przypadku no bezużyteczne, więc no trzeba mieć to na uwadze. No, więc na przykład ja często migawki elektronicznej używam w kościele, fotografując śluby, reportaże ślubne, ale w takich momentach mniej ważnych, czyli na przykład młodzi siedzą i słuchają kazania. I tak skupiam się, żeby wyłapać jakiś fajny moment, jeśli na przykład ksiądz powie coś śmiesznego o nich i tak dalej. No to żeby też nie zwracać na siebie uwagi, obserwuję parę młodą, aparat trzymam stabilny lub mam obiektyw na przykład ze stabilizacją i wtedy przy 1/100 jestem w stanie z cichą migawką pracować i te zdjęcia nie mają tego bandingu. Ale jeśli na przykład para, nie wiem, nagle by podskoczyła z tego krzesła, no to zdjęcie było poruszone. Dlatego na jednym aparacie mam ustawioną migawkę elektroniczną, na drugim tradycyjną mechaniczną, że w razie czego jakby coś się działo, jakieś takie wydarzenie, które, nie wiem, wymagałoby szybkiego ruchu, no to na drugim aparacie mam ustawioną migawkę tą mechaniczną. Stąd jest to takie troszkę mylące, bo no niby piszę w aparacie, że tryb cichy, ale trzeba pamiętać, że wtedy aparaty przełączają się na migawkę elektroniczną. Oczywiście w starych lustrzankach było coś takiego, że ten tryb cichy powodował, że tam lustro się wcześniej podnosiło i tak dalej, ale to jest całkiem co innego. W przypadku bezlusterkowców uruchamiamy wtedy migawkę elektroniczną, czyli matryca szczytuje bezpośrednio w odpowiednim czasie dane zdjęcie rejestruje już jakby bez użycia migawki. Dlatego trzeba pamiętać właśnie o tym czasie, że ta 1/100 jest istotna, bo wystarczy ten czas dać krótszy, czyli na przykład 1/125 lub 1/80 i już to się może nie synchronizować, bo zazwyczaj jest tak, że LEDy w Polsce świecą z częstotliwością 50 Hz. Stąd w tym przypadku przy filmowaniu też może to występować. Dlatego o tym trzeba pamiętać, że wtedy wystarczy zmiana czasu, dostosowanie właśnie do oświetlenia, no, ponieważ LEDy są różne, nie zawsze da się tak od razu trafić. Stąd przy 1/100 nigdy u mnie taki banding nie wystąpią te pasy, więc jest to dosyć istotne i trzeba mieć to cały czas w głowie. Dlatego wtedy sobie ustawiam tryb manualny. To jest jedyny moment, gdzie ustawiam tryb manualny. Oczywiście można by było mieć włączone auto ISO, ale akurat w tym przypadku lubię mieć już ustawienia swoje. No, czasami się zdarza, że kościół jest bardzo jasny i wpada na przykład dużo słońca, no to wtedy 1/100 będzie powodowała, że będę musiał przysłony na przykład przymknąć z 1.4 do na przykład 2.0. Może być tak i na przykład, bo ISO już mam ISO 100 i dalej jest za jasno, więc no przy tych sytuacjach Jest to, no wtedy trzeba skorygować, więc wtedy no patrzymy, czy zależy nam na tej głębi ostrości płytkiej, czy jednak chcemy być dyskretni. Jeśli dyskretni, no to przymykamy. Jeśli musimy mieć tą przysłonę 1.4 czy 1.2, no to automatycznie musimy użyć migawki mechanicznej. Co do rolling shutter, czyli tego efektu poruszenia, niestety nie da się tego wyeliminować przy tych typowych matrycach, więc też trzeba o tym pamiętać, żeby szybko aparatem nie ruszać podczas robienia zdjęcia. Czasem to widać, możliwe, że uda mi się jakiś przykład znaleźć, że robiąc dany kadr, na początku naciskając spust migawki lekko jest zruszone zdjęcie, a kolejne na przykład 2-3 już jest w normalnym jakby ten, i to wtedy widać, jak się rozjeżdża klatka. Stąd można wtedy kogoś wyszczuplić albo spłaszczyć, czyli powiększyć, więc trzeba być czujny i na przykład też w ruchu, czyli jeśli fotografujemy na przykład parę młodą, która do nas biegnie, no to też albo biegnie bezpośrednio na nas, no to też mogą być jakieś mikroporuszenia i to zdjęcie nie będzie takie super ostre, więc w tym przypadku nawet używając tam czasów bardzo krótkich, bo w plenerze często tam w pełnym słońcu nawet 1/8000, mimo wszystko rolling shutter występuje. Trzeba pamiętać, że matryca ma bardzo dużo megapikseli i nie jest w stanie sczytać tych wszystkich danych naraz. Do tego trzeba by kupić aparat typowo przygotowany do tego, czyli Nikon Z9, Canon R3 czy właśnie Sony A9, pierwsza, druga wersja i Sony A1. Więc tak przypominam, bo w tych aparatach wtedy nie ma znaczenia. Chyba wszystkich z nich można już nawet błyskać z migawką cichą, tą elektroniczną, więc wtedy jest taka możliwość. Mam nadzieję, że choć troszkę rozjaśniło, w międzyczasie tam się przykłady pojawiały i jest w tym sens, bo często dostaję pytanie, ale po co używać tej migawki elektronicznej, więc po pierwsze, oszczędzamy sprzęt, bo nie zużywamy migawki mechanicznej, bo to też ta żywotność jest dosyć istotna dla osoby, jeśli potem sprzedajemy aparat albo chcemy nim fotografować bardzo długo, to jest to bardzo istotne. No i dla tej cichości, czyli wtedy nie zwracamy na siebie uwagi i wydaje mi się, że jest to istotne właśnie przy mojej pracy hybrydowej, gdzie i filmuję, i łapię zdjęcia. Dzięki temu jestem w stanie być niezauważalny, niesłyszalny i daje mi to takie poczucie, że jestem bardzo dyskretny. Więc w tych przypadkach używam właśnie migawki elektronicznej, oczywiście przy świetle naturalnym, bo to jest dosyć istotne, że jeśli mamy światło sztuczne lub mieszane, no to już wtedy, jeśli to sztuczne dominuje, bo na przykład jeśli fotografujemy panią młodą, która stoi naprzeciwko okna i my od strony okna fotografujemy, a za panią młodą świecą się na przykład dwie małe żarówki, to wtedy nie ma sensu przełączać na migawkę mechaniczną, ze względu na to, że tamte światła z tyłu nie biorą udziału w ekspozycji z przodu. Więc nawet jeśli z tyłu wystąpią jakiś mały banding, czyli te pasy, to nie będą się rzucały w oczy. Więc jeśli to jest w tle, to bym się tym nie przejmował. W przypadku, kiedy jest to jako dominujące światło, czyli na twarzy naszej osoby fotografowanej, czy fotografowanych osób jest to główne światło, no to już trzeba o tym pamiętać, bo można się zdziwić i te zdjęcia są raczej nie do uratowania. Ciężko będzie trafić, chyba że mamy kilka zdjęć pod rząd, ale to przeklejanie tego, kopiowanie to by było straszne. Więc polecam sobie zrobić tak, jak ja wcześniej miałem akurat w Sony, że na przykład pod C1 miałem migawkę mechaniczną, pod C2 migawkę elektroniczną z tymi samymi ustawieniami, więc mogłem szybko sobie przełączać. No oczywiście no tutaj nie istnieje ryzyko, że się pomylimy czy coś, no bo słyszymy, czy aparat robi zdjęcia głośno, czy nie. W Canonie akurat jest fajnie tak, że przez menu można sobie stworzyć skróty. Ja mam dodane, że zmieniam po prostu to samemu, bo akurat jeśli robię na zewnątrz, to od razu sobie przełączam, wchodząc do pomieszczenia i jeśli jest światło sztuczne, od razu przełączam na mechaniczne. Więc mam nadzieję, że pomogłem. Choć troszkę w razie pytań zapraszam, będę starał się jeszcze dodatkowo wyjaśniać. Temat dosyć obszerny, ale mam nadzieję, że dobrze wyjaśniony. Dzięki wielkie za oglądnięcie. Jeśli tego typu filmy Cię interesują, to zapraszam do subskrybowania, polubienia i wciśnięcia dzwoneczka, bo wtedy będą wszystkie powiadomienia na bieżąco przychodziły. Pozdrawiam, udanego wieczoru lub dnia. Hej, cześć.